Przez kolejny rok to samo piekło, biznes żre coraz więcej, ale zysk znika. Według prognoz ministra finansów przeciętne wynagrodzenie wzrośnie do około 9420 zł, co oznacza, że podstawę do odliczenia dużego ZUS-u ustalono na 60% tej kwoty, czyli około 5652 zł. Składka ZUS bez składki zdrowotnej wzrośnie z 1773 zł do około 1926 zł. To prawie o 153 zł więcej miesięcznie. Minimalna składka zdrowotna wzrośnie aż o 37% z obecnych 314 zł do 432, bo ulga 75% przestaje obowiązywać. To dodatkowe prawie 118 zł co miesiąc więcej. Razem to wzrost obciążeń około 271 zł miesięcznie, a to ponad 3250 zł rocznie więcej na same składki. To nie są abstrakcyjne liczby, to realny koszt prowadzenia działalności. Dochodzą do tego koszty mediów, wynajmu, surowców, a ja jako polski przedsiębiorca zaczynam się zastanawiać, jak długo jeszcze dam radę. Dla wielu z nas to może być sygnał alarmowy: albo zwiększymy ceny, albo zbankrutujemy. Coraz więcej osób mówi o zamykaniu działalności lub przeniesieniu wszystkiego do szarej strefy, bo ciężar opodatkowania rośnie szybciej niż przychody. ZUS zamiast pomagać, coraz bardziej dławi biznesy. Jak tu planować przyszłość? A jeśli potrzebujecie opon, zapraszam na motohurt.com. Hurtowe ceny opon i największy skład nowych opon dostępnych od ręki w aglomeracji warszawskiej.